No to mogę powiedzieć też, że to był mecz ostatni, ostatni mecz sezonu na do odbębnienia, żeby nikt się nie skontuzjował, nie chcieliśmy też ryzykować żadną kontuzją, po prostu żeby go zagrać. Myślę, że zagraliśmy go dosyć dobrze widowiskowo. Yy, oczywiście chciałem podziękować kibicom przez cały sezon, że nam kibicowali, jeździli z nami, najprzystojniejszemu trenerowi Knapowi, <laughs> najprzystojniejszemu na świecie. I co mogę jeszcze powiedzieć? Chciałem podziękować Koszalinowi za, Koszalin, nie,
Koszalinowi.
Koszalinowi za przyjęcie mnie z otwartymi rękoma.
Ja taki mam tutaj podkład muzyczny, specjalnie przygotowałem, ale najpierw chciałem się przywitać, dobry wieczór i podziękować naszym kibicom tak licznie dzisiaj zgromadzonym, którzy wspierali nas cały mecz, mimo tego, że od początku się, od początku się nie układało. A w Koszalinie spędziłem wiele miłych chwil, więcej tych miłych niż niemiłych. To był okres dwuletni, który, który na pewno też wiele mnie nauczył jako trenera. Dziękuję też mojej drużynie, dziękuję organizacji. Jeżeli chodzi o jakiekolwiek uwagi, no to, to, to może nie na forum publicznym, tylko będziemy sobie opowiadać w wewnętrznym bardziej gronie. Mówię tutaj o, o prezesach i, i mojej skromnej osoby. No, myślę, że dialog, dialog, dialog był nie, naj, nie najgorszy i e, mogliśmy, no na pewno mogliśmy osiągnąć więcej. Skala talentu była tutaj zdecydowanie większa niż miejsce, które zajęliśmy. Jedyne, co cieszy, to trzeci raz powtórzę, jest to, że już wiele kolej, kolejek przed końcem sezonu mieliśmy bezpieczne utrzymanie, więc też nie ciążyła na nas presja walki o każdy punkt i utrzymania za wszelką cenę, czy, czy grania do ostatniego meczu z nożem na gardle. Ale mam taką fajną piosenkę dzisiaj z moimi zawodnikami. Sobie ją nuciliśmy. Mam nadzieję, że będzie słychać. Mieczysław Fogg to był gość. On, on naprawdę miał takie życiowe teksty i to jest, to jest coś, co tak chciałem się podziękować, tak chciałem podziękować Żakowi Koszalin, chłopakom, mojemu staffowi, a całej organizacji, prezesom za danie też mi szansy pracy z tą utalentowaną młodzieżą, bo tak mogę nazwać swoich zawodników. No i jak śpiewa Mieczysław Fogg, a to jest nasza ostatnia niedziela. To jest nasz ostatni mecz i no i co, no za boku się zakręciła na pewno. E, troszkę z rozrzewnieniem będzie, będę to wspominał. No i jeszcze raz dziękuję bardzo. No.
Tak, lepiej, żebym nie śpiewał, ale myślę, że tutaj, ale chociaż mam dobry głos, tak? Na wieczny czas, tak jest. Dziękuję Państwu bardzo za cały, za cały sezon, za całe dwa sezony i no i co, co więcej, no, liczę, że nasze drogi jeszcze się skrzyżują po jasnej stronie mocy. Dziękuję bardzo. Dziękujemy.
Dobry wieczór. Przede wszystkim chciałbym podziękować kibicom za to, że przyjechali w bardzo, w bardzo dużej liczbie i wspomogli nas w tym, żebyśmy mogli odnieść siódme z rzędu zwycięstwo. No co tu dużo mówić, faktycznie wydaje mi się, że gramy coraz lepiej. Ta gra naprawdę nam się układa. Wiedzieliśmy, że przyjechaliśmy tu z jasnym celem, żeby wygrać. I to nam się udało. Bardzo cieszy to, że w zasadzie każdy z chłopaków mógł wyjść na parkiet i, i dołożyć swoją cegiełkę. Także jeszcze raz bardzo chciałem podziękować kibicom za przyjazd i dziękuję bardzo.
Uh, like Wojtek said, I want to uh, thanks to all fans of uh, both teams, especially our fans. They, they go, they can came to support us. I'm very satisfied. We have we make seventh victory in a row. It's the best possible way to prepare for the playoffs. Uh, I'm, I'm happy how we look in the most part of the game. Now we're waiting for, for our opponent in, in, in the playoffs, and we are looking forward everything to start.
Coach, uh, about uh, the first uh, first part, uh, you you get thirty-seven points. It was uh, amazing. Uh, you shots everything, uh, three points, two points. Uh, it was quite well today.
Yeah, it, it was pretty good. We had several games like that. Uh, we, we practicing good, we behaving good, we had some problems, we solved them. And for me, I'm just uh, looking forward for, for this way of playing in this game. We miss missing uh, Samir Stewart, he will be ready for the playoffs, and we're missing uh, uh, Philip, uh, Philip Shevruk, do, practically two players from the starting five lineup. Uh, when they join us, I think we will be even stronger.
Uh, how much stronger you will be in playoffs?
We want to go one game at a time, no matter against who we play, one game at a time. We probably will not have home court advantage, but uh, like I told you, I'm happy how the team looks, how the team uh, play lately.